Dzień dobry. Kolejne pytanie odnośnie tego, jak tam jest z tamtej strony, w tym życiu po życiu. Pytanie jest następujące. Jakie są moje największe zaskoczenia, jeśli chodzi o, o kontakt właśnie z tamtą stroną? Słuchajcie, przede wszystkim to na początek chyba trzeba powiedzieć, że jednym z takich moich największych zaskoczeń na początku tego było, było to, że to jest takie proste. Że żeby się skontaktować z tamtą stroną, że nie trzeba naprawdę żadnych wymyślnych technik. Że techniki są tylko po to, żeby nasz umysł był w stanie w to uwierzyć, zaakceptować, że to, to jest możliwe. Słuchajcie, żadnych czarów, żadnych, nie wiem, rytuałów, żadnych technik kwantowych, żadnych, żadnych, nie wiem, urządzeń, przyrządów. Po prostu, tak po prostu. To na pewno było na początku zaskoczeniem dla mnie wielkim, że, znaczy wielkim, no, no było zaskoczeniem. Było zaskoczeniem, że to jest takie proste, że to, że um, można skontaktować się z tamtą stroną właśnie od tak. Mało tego, to, że ten kontakt jest cały czas. I każdy go ma. Każdy go ma. Tak? I to, co, to, co ja robię, to, o czym mówię, to jest tylko i wyłącznie takie pokazywanie właśnie, że, że, że ty też to masz, że ty też to robisz. To jest takie pokazanie jakby palcem, w którym miejscu to się odbywa, a nie, nie uczenie czegoś, jakichś tajemnych właśnie technik, które to umożliwiają. Drugą rzeczą, która była dla mnie no, zaskakująca mocno, jest to, że da się z tamtej strony przynieść ze sobą dowody. Że, że można tam pozyskać dowody, ale takie, które da się tutaj sprawdzić. Słuchajcie, to jest, to jest bardzo ważne, bo bardzo często w jakichś rozmowach słychać, no wszystko fajnie, wszystko fajnie, ale, ale czy potrafisz to udowodnić? Czy, um, że to się nie wydaje, tak, na przykład. No okazuje się, że tak. I że to jest też takie, takie normalne właśnie, że tak, że można przynieść stamtąd dowody. Mo- można na przykład odbyć taką regresję yy, albo taką swoją yy, indywidualną wyprawę yy, i da się pozyskać dowody. Słuchajcie, to są bardzo konkretne dowody, które da się sprawdzić tutaj.
Jakie to są dowody? Bardzo różne. Na przykład możesz dostać jakąś wiedzę, której wcześniej nie miałeś, a którą możesz sprawdzić po prostu tutaj, że, że tak jest, tak? I, i oczywiście o ile jeszcze w takim przypadku, takiej, takiej wiedzy ktoś mógł powiedzieć, a pewnie gdzieś tam wiedziałeś, tylko, tylko nie, nie pamiętasz, że wiedziałeś, no to co powiecie na przykład na mm, dowody w postaci mm, jakichś obrazów, wizji, wydarzeń z przyszłości, które realizują się po prostu na przykład za, za kilka dni albo za kilka godzin nawet, w takiej bliskiej perspektywie. Ja takich dowodów właśnie dostawałem najwięcej, takich, takich a propos przyszłych wydarzeń. Nie? I to są, słuchajcie, te dowody, one były takim czynnikiem, który spowodował, spowodował, że no po prostu umysł kapitulował. No ten umysł analityczny, logiczny, on po prostu już nie miał argumentów. No nie mógł powiedzieć, że mi się wydaje. No jak mi się wydaje, skoro kontaktuję się z tamtą stroną i, i dostaję jakiś dowód. Tak, taki konkretny, namacalny dowód. Taki namacalny w sensie, no nie fizycznym, nie przedmiotu, ale w sensie na przykład wydarzenia, które tam zobaczyłem. To jest, to jest coś, słuchajcie, co bardzo, bardzo zmienia mm, perspektywę tego życia potem tutaj. To się bardzo przenosi na, na tą stronę. Po prostu to życie już nie jest takie samo. To, to już idziesz dalej z tą y, nawet nieświadomością, z taką pewnością tego, że po prostu ten świat wygląda nieco inaczej, że oprócz strony materialnej jest też strona niematerialna, duchowa tego życia. I ona jest, ona jest bardzo realna. To nie jest wariactwo, tak po prostu jest. Okej. Okay. Kolejna rzecz, trzecia. Trzecia rzecz, która mnie bardzo zaskoczyła po tamtej stronie, to jest skala wolnej woli, jaką mamy. Sama wolna wola to jest taka jakby oczywista sprawa, nie? Wiadomo, że mamy jakąś wolną wolę, wiadomo, że się posługujemy, ale teraz tak, słuchajcie, zapewniam was, że ta skala wolnej woli, jaką, jaka jest tam, jest naprawdę nieporównywalna z wolną wolą tutaj, na ziemi. Tutaj ma się takie wrażenie przynajmniej, że jesteśmy cały czas ograniczeni. Ograniczani. Że ktoś nam czegoś zabrania, do czegoś zmusza, wkłada w jakieś, w jakieś ramy w bardzo różny sposób. Są jakieś przepisy, są, są jakieś systemy, jakieś okoliczności.
które powodują, że wydaje nam się, że tej wolnej woli nie ma. I słuchajcie, tam jest zupełnie inaczej. Nikt nikogo w żadne ramy nie wkłada, nikt nikogo nie zmusza, ba, słuchaj, nawet nikt nie będzie próbował jakichś twoich poglądów wyprostować. Wyprostować, bo mówię o poglądach niekorzystnych na przykład. Nikt ci nie będzie nawet sugerował, że słuchaj, a zastanów się nad tym, czy przypadkiem nie warto pozbyć się tego poglądu albo innego. Tam po prostu tego nie ma. To jest tak, tak wielka wolna wola, tak bardzo jest respektowana. Ta twoja wolna wola jest dosłownie święta. Masz święte prawo do swoich przekonań i tak długo, jak chcesz je mieć. I nawet właśnie jeśli to są jakieś przekonania takie szkodzące, to po prostu tamta strona, tam twoi towarzysze z tamtej strony po prostu cierpliwie czekają na to, aż będziesz gotów, żeby to zmienić przekonanie i tylko tyle. I nic się więcej nie dzieje, nie czeka cię jakaś kara. Um, możesz robić co chcesz. To ta wolna wola manifestuje się między innymi w tym, co mówiłem chyba w poprzednim nagraniu o tych problemach potencjalnych po śmierci, o tych systemach przekonań, o utknięciu gdzieś tam pomiędzy. No to, to jest między innymi ten efekt wolnej woli, że ty możesz, możesz e, coś sobie wykreować i tyle. I możesz być w tym miejscu tak długo, jak chcesz. Ta wolna wola też wiąże się z następnym, z następną rzeczą, która też była zaskakująca. Słuchajcie, yy, jako posiadacz tej wolnej woli masz prawo przyjąć dowolne przekonanie i gdy przyjmujesz to przekonanie, to to działa tak, że zapominasz, jak to było bez tego przekonania. Tak, tak dosłownie. Tak dosłownie. Tak jakbyś wchodził w taki inny, inny, in, inną symulację, jakby to była jedna, a to jest druga. I to, to coś, ta zdolność do mm, przyjmowania nowych przekonań, ale z tak, taką konsekwencją, że zapominasz, jak było poprzednio, to słuchajcie, obserwujemy też tutaj, na Ziemi, to się dzieje. To są na przykład przypadki mm, osób, może takie znasz, yy, które zmieniają religię na przykład. Tak, że dzisiaj wierzę w coś tam, byłem w takiej religii, a jutro, znaczy jutro, a potem przyjmuję inną. E, Ale tak do końca przyjmuję. To znaczy, wiecie, te religie się różniły, ale ja dzisiaj wierzę, że moja jest najbardziej, najlepsza, słuszna. I zapominam, jak to było w poprzedniej. Znaczy zapominam, zapominam to, to moje poczucie tej słuszności. To jest niesamowita zdolność świadomości, ale taka jest, po prostu taka jest, że możemy przyjąć dowolny zestaw przekonań i naprawdę tak do końca w nie uwierzyć. Do końca. Tu, tu nie ma żadnego obiektywizmu, bo też nie o, nie o obiektywizm chodzi, tylko chodzi o wykreowanie pewnego doświadczenia. I do tego jest potrzebne to, żeby przyjąć jakieś przekonanie. I też to też ma taki bardzo konkretny wpływ na to życie tutaj, bo jak tak zobaczysz coś takiego właśnie, to ten, ten mechanizm, w ogóle tą, tą bezgraniczną, wolną wolę z tamtej strony, to zaczynasz zupełnie inaczej patrzeć na, na to, co się tutaj dzieje, też na, na to, na te, hmm, słuchajcie, spory polityczne, na spory religijne. W ogóle o wiele łatwiej jest dać wolność właśnie, wolność innej osobie. Słuchajcie, to jest okej, to jest w porządku, że ktoś ma inne przekonania, poglądy, on ma do tego prawo. On ma do tego święte prawo. I moim zdaniem nawet nie powinniśmy kogokolwiek przekonywać do swojej racji. Ty możesz mieć swoją rację, możesz o niej mówić, to jest w porządku, ale nie powinieneś przekonywać. To nie ma najmniejszego sensu, dlatego że e, i ty jesteś, i ty masz tą wolną wolę w swoich przekonaniach, ale też ta druga osoba ma też taką samą wolną wolę. Nawet jeżeli jesteś święcie przekonany, że to jest dla niej destrukcyjne, to i tak ona tą wolną wolę ma. Piąta rzecz, zaskakująca z tamtej strony, to jest poczucie humoru. Słuchajcie, poczucie humoru z tamtej strony jest niesamowite. Takie totalne wyluzowanie, mógłbym powiedzieć. E, nic nie musisz, nic nie potrzebujesz do tego, żeby istnieć. E, jeżeli coś robisz, to dlatego, że chcesz i to daje taką niesamowitą atmosferę właśnie luzu, po prostu luzu. Luzu, wyluzowania, właśnie swobody, takie trochę hipisowskie ideały, miłość, wolność, pokój. To, to tam jest właśnie tak. Słuchajcie, ten, te ideały hipisowskie niewątpliwie przyszły z góry.
Nic nie jest tam poważne. Zrozum mnie dobrze. Nie, nie mówię ważne, tylko poważne. Nic nie jest poważne. To nie znaczy, że, można, że, że na przykład coś się lekceważy, czy tam wyśmiewa. Nie, nie, nie. Nie jest poważne. W ogóle sama gra słów, zauważ, jest, jest waga i jest powaga. Ta powaga jest rezultatem jakby nadmiernej wagi. Yy, tego, że dołączymy do czegoś, jakiejś sprawy, osoby, nadmierną wagę. Tu też jest, z tego płynie pewna wskazówka, jeśli chodzi o, o to życie tutaj. Jeśli coś jest poważne tutaj na ziemi, to to jest z ego. To nie jest z duszy, to jest z ego. Dusza ma o wiele większy luz niż ego i powaga jest właśnie z ego. Także jeżeli, jeżeli uważasz na przykład, że twoja funkcja jest poważna, że twoja instytucja jest poważna, że to, co robisz, jest takie poważne, no to właśnie to jest z ego. To jest z ego. Odpuszczenie sobie tego przynosi naprawdę duże korzyści. Odpuszczenie powagi. Można robić to, co się robiło, ale też bez powagi i to wtedy ma o wiele inny wymiar, taki nieniszczący po prostu, bo powaga niszczy, powaga przytłacza, powaga niszczy. E, Okej. I to chyba takie rzeczy, takie pięć, pięć rzeczy właśnie. To, że, to, że ten kontakt jest taki łatwy, że można, naprawdę można pozyskać dowody, że to się dzieje. To co, to, co mówiłem, to totalne wyluzowanie, ta dowolność przyjmowania przekonań, poglądów yy, i ta kompletna wolna wola, ta akceptacja też przez innych twojej wolnej woli. To są te rzeczy chyba najbardziej zaskakujące dla mnie z tamtej strony, a jednocześnie to są właśnie rzeczy, które jak, jak zobaczysz, to bardzo, bardzo pomagają tutaj, na ziemi. Eee, także cóż, chyba dzisiaj nie pozostaje nic innego niż powiedzieć, e, rób co chcesz, nie zapomnij się przy tym dobrze bawić. Do widzenia.